Bić.
I no i kogo ja to mam bić?
Ale...
Kurwa, gdzie jest ten Rexton?
O,
O, tu, ej, Olkowski się bije z Rextonem, dawajcie ich tutaj. Ja, ja Olkowskiego zabiłem, to teraz Rextona będę fokusować.
to jest w ogóle wcale, a gdzie bomber?
Kurwa mać.
Gdzie tu w ogóle? Nie kogo bić, tak szczerze, Olkowski. Bo jest debil. Bez, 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 bez. Nice.
Palizo.
Nice.
<laughs> Znaczy padł, no bania mu padła.
<laughs>
Debil nic zauważył.
Fortnite Battle Pass. Trzy, trzy. Nice.
Ej, chodźcie tu, Olk...
A dwóch za... Nie. Trzy, siedem z ranku, chłop ma. Ja pierdolę.
Biedny Marcel. Te, nie, nie,
To tak się da?
nie mnie, nie mnie. To tak się da, <laughs> o serio.
E, Adam. Ompré, banie.
O, no jego świetny internet. On chce wstyki- on będzie chciał wstykiwać.
Helmet, helmet, meine.
Dobra. Ja pierdolę.
Ja pier... A ten...
Buty mu padają. No halo, spodnie padają ci.
Ej, on mi napisał, chodź, ka e, kanał Craft M C, e, kabel dwa. Pada. E.
Lasta to... Kurwa.
On mi napisał Craft M C, chodź na kabel max przez S dwa. Bania. Ej, on się pinguje.
Buty mu padają. Bu buty mu... Nie, Moragi po prostu nie ma neta. Dobrego.
A, ten, ten z drewna.
Buty niech ci padną, kurwo. Dwa, jeden. No nie mogę, <laughs> jeszcze on mnie odknokował.
Ja? No chodź, chodź na max dwa.
Gdzie?
Na kawał, ka kanał Craft M C.